Siema, jestem Pakil, to jest szybki update z dnia dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja myśliwego składająca się z łupkowanego grotu, jajokaczki oraz martwej wiewiórki w stanie idealnym o wartości pięćdziesięciu dolarów. Za branie udziału w misjach telegramowych otrzymamy dwa razy więcej dolarów, złota i punktów doświadczenia. Za branie udziału w halloweenowym do broni otrzymamy również dwa razy więcej dolarów, złota i punktów doświadczenia oraz punktów doświadczenia kart umiejętności. Ponownie możemy kupić halloweenową przepustkę dwa. Za wykonywanie misji fabularnych Żywot Bimbrownika, jak i sprzedaż bimbru, w tym miesiącu otrzymamy dwa razy więcej dolarów, punktów doświadczenia oraz punktów doświadczenia roli. Za sprzedaż bimbru do czwartego listopada otrzymamy czarną kamizelkę Morales. Za zniszczenie blokady agentów otrzymamy trzydzieści amunicji ekspres do karabinów powtarzalnych oraz dostaniemy zacier do bimbru. Jeśli zalogujemy się w tym miesiącu do Red Dead Online, otrzymamy pomarańczową marynarkę Porter. Od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego października wykonajcie misję sprzedaży bimbrownika, aby otrzymać ofertę czterdzieści procent zniżki na poncho. Za branie udziału w serii wyróżnionej otrzymamy dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. A jeśli chodzi o serię wyróżnioną na ten tydzień, to od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego października jest to ekstremalna martwa noc. A jeśli wygramy w tym miesiącu w serii wyróżnionej, to otrzymamy zniżkę pięćdziesięcioprocentową na broń. A w stajni mamy promocję na konie wielozadaniowe, to znaczy na Norfolk Roadster oraz na konie wyjątkowe, konie arabskie. W katalogu mamy promocję na amunicję oraz w katalogu mamy limitowaną odzież.
Seem to have your eye on that. Take it. I sell out of that pretty fast. These days.
Tu również mamy promocję na spodnie. Mamy również darmowy strój od Rockstar na ten miesiąc.
Nice. Right.
Więc tak prezentuje się strój na ten miesiąc. A u rusznikarza mamy promocję na karabiny powtarzalne. Również mamy trzydzieści procent zniżki na modyfikacje do karabinów powtarzalnych. Rola bimbrownika kosztuje pięć sztabek złota mniej niż zwykle. Również mamy promocję na rozbudowy, wystroje baru ulepszenia destylarni oraz na zdjęcie Fimbrow, zdjęcie kaplicy, zdjęcie Rio Bravo, posiadłości, doków oraz na zdjęcie Okrixerana. U Madame Nazar znowu pojawiły się maski. Nawet na promocji. Więc to byłoby na tyle. Myślę, że o niczym nie zapomniałem. Jeśli zapomniałem, dodam to do opisu. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć. Do następnego.